Nie żyje Roman Kulej. W latach 1972-1981 był prezydentem Dąbrowy Górniczej, naczelnikiem i przewodniczącym Prezydium Miejskiej Rady Narodowej. Roman Kulej większą część swojego życia poświęcił właśnie Dąbrowie Górniczej, która pod jego rządami z 40-tysięcznego miasta rozrosła się do jednego z największych w Zagłębiu, liczącego ponad 120 tysięcy. To właśnie na ten czas przypadły lata budowy największego kombinatu metalurgicznego w Polsce, Huty Katowice.
Od tysiącleci dotyka każdego żyjącego. Zgromadziło nas dzisiaj przy tej cmentarnej bramie dzielącej świat żywych od świata umarłych.
Dla swej małżonki przez 61 lat. Był pan Roman troskliwym, kochającym mężem i przyjacielem na dobre i złe. Był kochanym i kochającym ojcem dla swych dzieci, córki Krystyny i syna Janusza. Był pełnym ciepła i dobroci dziadkiem. Był szlachetnym, prawym człowiekiem.
Jeszcze miesiąc temu mieliśmy okazję rozmawiać z prezydentem Romanem Kulejem. Jak pan wspomina tę rozmowę i jego?
No przede wszystkim jako postawnego mężczyznę, ale jednocześnie bardzo sympatyczną osobę i osobę, która przekazała nam szereg ciekawych informacji, bo to, co powiedział, rzuciło takie ciekawe światło na te lata 70., kiedy z tej małej mieściny Dąbrowy Górniczej to nasze miasto stało się jednym z niewielu ponad 100-tysięcznych miast. Powstała Huta Katowice i praktycznie można powiedzieć, że Dąbrowa została zmieniona bardzo mocno, prawie całkowicie. Pan Roman Kulej był tego świadkiem, a jednocześnie osobą, która brała w tym znaczący udział. I te wszystkie informacje, które mogliśmy od niego uzyskać, które wysłuchaliśmy, ale także nagraliśmy, posłużą nam do tego, aby dokumentować te czasy, z których niewiele już osób pamięta.
Pogrzeb Romana Kuleja odbył się w piątek 4 grudnia o godzinie 13 na cmentarzu parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny i Świętego Antoniego z Padwy na Wzgórzu Gołanowskim w Dąbrowie Górniczej. Dąbrowianin zmarł 1 grudnia.